Czy tu można gdzieś kupić jakieś swojskie wędliny?
No dzisiaj to raczej nie.
A kiedy takie są?
Może w sobotę.
Piątek, sobota.
Można? Słyszała pani, co tu się dzieje, transfer w telewizji, a pani chce wyroby kupować?
Ja sobie kupowałam u nich kiełbasę salcesonu trochę. A to super było. Nawet w piątek kupiłam, nie powiem, że nie, i od razu przyszłam, zjadłam.
Gdzieś podobno coś galaretę miały jakoś wadliwe.
Ludzie się zatruli.
Jeden to zmarł podobno.
54-latek, który zjadł mięsną galaretę, bardzo szybko źle się poczuł. Pogotowie zabrało go do szpitala. Po 2 godzinach zmarł. Dwie kobiety, które też kupiły galaretę z objawami zatrucia, trafiły do szpitala. Wszyscy byli klientami małżeństwa, które swojskie wyroby od dawna sprzedawało na targu w Nowej Dębie. Udało nam się dotrzeć do sprzedawców. W kancelarii prawnika, który ich reprezentuje, zgodzili się na rozmowę z nami.
No to gospodarstwo małe jest, nie ma przychodów, chcieliśmy troszkę dorobić. Żona pracuje sezonowo, ja troszkę pochorowałem, zawodowo nie mogę pracować i wyszło jak wyszło. Nieszczęście się stało, to i tyle, no, nie wiem co powiedzieć.
Czujecie się Państwo odpowiedzialni za to, co się wydarzyło, że te osoby dwie leżą w szpitalu, a jedna nie żyje?
Myślimy, że tak, ale to wszystko...
No w pewnym sensie na pewno tak.
Państwo, rozumiem, dużej hodowli świń nie mieliście.
Nie.
Nie.
Ile tych zwierząt było?
No, różnie i 3, i 5, i jedno, i
Nie.
Czy mieliście Państwo zgłoszony ten chów świń?
nie teraz.
Na obecną chwilę nie.
Na tę obecną chwilę nie.
Dlaczego Państwo tego nie zgłosiliście?
No nie mieliśmy, bo mieliśmy to już zaprzestawali, ale tak wyszło jak wyszło i no, chcieliśmy troszkę sobie dorobić i
Czyli ta hodowla, nawet ta niewielka, była nielegalna, nie zgłoszona nigdzie.
nie była wyszło.
Ta hodowla była dla własnych potrzeb, tak?
Albo to tak.
Tak.
Jak wyglądała w ogóle produkcja tych wyrobów mięsnych, tych galaret? Gdzie Państwo to robiliście? Jak to wyglądało wszystko?
Galareta produkowałam w własnej kuchni.
W domu?
W domu, tak.
Jakie były warunki sanitarne?
No jak w domu są chyba czysto, prawda?
Czyli tą galaretę pani mięsną przygotowywała we własnej kuchni.
Tak.
I pani ją potem sprzedawała na targowisku, ją Państwo sprzedawaliście, tak?
Tak.
Ile tych porcji, tych galaret Państwo sprzedaliście?
5.
To były w jakichś pojemniczkach plastikowych? Czy Państwo to mieliście w słoikach?
W pojemnikach plastikowych.
I ten produkt był przygotowany kiedy? Jak długo przed tą sprzedażą?
W czwartek.
A sprzedawaliście go Państwo w sobotę.
Mhm.
Człowiek, który zmarł, zjadł całą porcję tej galarety. Te dwie inne osoby zjadły tylko jakąś część.
To nie możemy o tym rozmawiać, panie redaktor, bo jeszcze nie ma wyników i zobaczymy, jakie będą wyniki sekcji i wyniki badań, pobranych próbek.
Służby od razu ogłosiły alert, by nie spożywać mięsa z targu w Nowej Dębie, a sprzedawcy bardzo szybko zostali zatrzymani i doprowadzeni do prokuratury. Przyznali się do winy, jednak odmówili składania zeznań. Dostali dozór policyjny. Do badań trafiło 20 kg wyrobów zabezpieczonych w ich domu. Została też zlecona sekcja zwłok 54-latka.
Jakie hipotezy i jakie wersje są brane pod uwagę, jeżeli chodzi o toksyczność tej galarety?
W jaki sposób ta galareta musiała być zanieczyszczona czy też skażona, prawda? Ale my nie wiemy, co było bezpośrednią jak gdyby przyczyną zgonu tego mężczyzny i jakiego rodzaju skażenie czy zakażenie tej galarety miało miejsce. No po to wysłaliśmy te próbki do biegłych, żeby biegli nam na te pytania odpowiedzieli.